Sponsorem wiadomości jest sklep Castorama, sprzedawca czujników tlenku węgla i dymu. Czujniki już od 79 zł.
Dzisiaj nad ranem z Nysy Kłodzkiej przy elektrowni wodnej wyłowiono zwłoki starszego mężczyzny. Policja zdołała ustalić tożsamość denata.
W środę 30 stycznia nad ranem około godziny 3:30 w rzece obok elektrowni wodnej przy ulicy Armii Krajowej w Nysie odnaleziono ciało mężczyzny. Zauważył je mieszkaniec, który natychmiast zawiadomił o tym policję.
Policjanci będący na miejscu potwierdzili tą informację. Na miejsce została wezwana straż pożarna, pogotowie ratunkowe. Strażacy wyciągnęli ciało mężczyzny z wody. Lekarz będący na miejscu stwierdził zgon tego mężczyzny. Funkcjonariusze wykonali na miejscu niezbędne czynności. Decyzją prokuratora ciało zostało zabezpieczone w prosektorium.
Akcja wyciągania zwłok była dość prosta.
Zgłoszenie do nas dotarło około godziny 4:30. Wysłaliśmy jeden zastęp na miejsce zdarzenia. Ciało znajdowało się przy brzegu, także nie wymagało użycia sprzętu pływającego. Wydobycie przy pomocy bosaka, podręcznego sprzętu. Strażacy wydobyli na miejsce ciało tej osoby. Na miejscu było pogotowie ratunkowe, także dalsze czynności już należały do ratownictwa medycznego.
Przy zwłokach nie znaleziono dokumentów, jednak już po kilku godzinach udało się ustalić tożsamość ofiary.
Wyłowiony w dniu dzisiejszym mężczyzna to 74-letni człowiek, osoba bezdomna, bez stałego miejsca zameldowania.
Na razie nie są znane okoliczności zdarzenia. Sprawą zajmuje się policja i prokuratura w Nysie.